Zapraszam na ranking smartfonów 2020 roku. Wymienię tu 7 najlepszych smartfonów, jakie możecie kupić w maju tego roku. Jako że wymieniamy tutaj najlepsze z najlepszych, nie zaznaczyłem konkretnej granicy cenowej, mimo to stosunek ceny do jakości jest ważną częścią tego rankingu i nie brałem pod uwagę składanych smartfonów, bo dla nich planuję osobny ranking. Subskrybujcie kanał i włączcie powiadomienia, aby nie przegapić kolejnych takich rankingów. Na kanale obejrzycie również recenzje, w których sprawdzamy, czy warto kupić starsze smartfony w 2020 roku. Nowe materiały już niedługo. Seria Mi 9 to jeden z moich ulubionych smartfonów z zeszłego roku. Mogliście to zobaczyć w recenzji, którą zrobiłem tydzień temu. Niestety w tym roku producent postanowił podnieść ceny swoich flagowców o 75% i tak za Mi 10 Pro przyjdzie nam zapłacić 4400 zł. To bardzo dużo, biorąc pod uwagę fakt, że smartfon nie ma certyfikatu wodoszczelności, a aparaty odstają nieco od konkurencji. Jednak jak możecie zaobserwować, specyfikacja smartfona prezentuje się imponująco. Na uwagę zasługuje 90 Hz wyświetlacz, potężna bateria z 50W ładowaniem i 108 megapikselowy sensor aparatu jak w S20 Ultra. Mimo wszystko, gdybym miał wydać ponad 4000 zł na telefon, zdecydowanie nie byłby to mój faworyt, dlatego ląduję dopiero na 7. miejscu. Zdaję sobie sprawę, że dla wielu smartfony Huawei odpadają w przedbiegach. To zrozumiałe, zważywszy na fakt, że nie mają serwisów Google'a. Jednak są sposoby na obejście tego problemu, a P40 Pro jest smartfonem, któremu naprawdę warto dać szansę. Urządzenie wybija się dwoma pięknymi matowymi kolorami i choć przód nie zachęca ogromnym wycięciem, mamy tutaj podobną technologię do Face ID z iPhone'ów, która moim zdaniem jest wygodniejsza od skanera linii papilarnych. Nie rozczarowuje również rewelacyjna specyfikacja Kirin 990, 90 Hz wyświetlacz oraz spora bateria z 40W ładowaniem przewodowym i 27W bezprzewodowym. Jednak głównym powodem, dla którego wybrałbym P40 Pro, byłaby optyka. Wiele smartfonów w tym rankingu oferuje duży sensor głównego aparatu, ale w P40 Pro jest on największy, a do tego smartfon ma również ogromny sensor w obiektywie szerokokątnym. No i trzeba jeszcze wspomnieć o pięciokrotnym zoomie optycznym, który moim zdaniem wypada lepiej niż w S20 Ultra. A propos, S20 Ultra nie miał szans pojawić się w tym rankingu. Smartfon jest moim zdaniem za drogi, a do tego mocno przereklamowany i ostatecznie ma nawet gorszy aparat od S20 Plus, który ląduje dopiero na 5. miejscu. Wszystko przez Exynosa 990, który w tym roku mocno odstaje od Snapdragona 865. Nie chodzi tu o jakieś głupie wyniki benchmarków. Mr. Who's the Boss porównał obie wersje i okazało się, że S20 z Exynosem robi gorsze zdjęcia, trzyma zauważalnie krócej na baterii i jest o 20% mniej wydajna, już nie mówiąc o problemach z przegrzewaniem. Dlatego obok S20 Plus polecam również Note'a 10 Plus, który może nie ma 120 Hz wyświetlacza czy tak dużego sensora w aparacie, ale za to ma rysik S Pen, podobną wydajność i design i kosztuje 400 zł mniej. Jeśli to nadal za dużo, to zapraszam do filmu, w którym sprawdziłem, czy warto kupić S10 w 2020 roku. Tak czy owak S20 w tym roku były dla mnie sporym rozczarowaniem. Stworzenie tego materiału pochłonęło wiele godzin ciężkiej pracy i aby wam się go przyjemniej oglądało, wyłączyłem reklamy. W zamian proszę, abyście subskrybowali mój kanał i pomogli mi w tym roku uzyskać 10 000 subskrypcji. Pixele 4 dostały w zeszłym roku mocne baty od recenzentów i należało im się to za przestarzały design, brak obiektywu szerokokątnego, nagrywania 4K w 60 fps czy zaledwie 64 GB pamięci w podstawowym modelu. I choć nie polecam interesować się mniejszym modelem ze względu na tragiczną baterię, tak model XL, którego można dostać za nawet 3200 zł, jest godny polecenia za tą cenę. Otrzymujecie 90 Hz wyświetlacz, rewelacyjne aparaty i pełen ekosystem Google'a z czystym Androidem oraz z trzyletnimi aktualizacjami oprogramowania. Do tego otrzymujecie bezpieczne rozpoznawanie twarzy. Na kanale sprawdziłem, czy warto kupić Pixela 3 XL w 2020 roku, a niedługo taki odcinek o Pixelu 2 XL. Xperia 1 drugiej generacji jeszcze nie kupicie, ale smartfon ma podobno mieć premierę w tym miesiącu i warto dodać go do listy rozważań. A to dlatego, że w drugiej generacji wyeliminowano większość wad poprzednika. Nadal mamy długi 6,5 calowy wyświetlacz 4K, ale teraz otrzymał on 90 Hz odświeżanie. Zwiększono również baterię o 700 mAh, przy czym smartfon stał się smuklejszy. Inne zmiany to dodanie bezprzewodowego ładowania, kamerki TOF czy portu mini jack. Jak widzicie, Sony mocno poprawiło pierwszą Xperię. Polecam szczególnie dla posiadaczy innych urządzeń Sony. Na Xperii możecie streamować gry z PS4 czy sterować aparatami serii A. Jedynym powodem, dla którego iPhone 11 Pro Max nie znalazł się na pierwszym miejscu w tym rankingu, jest zbyt wysoka cena i kilka braków. 5500 zł to zdecydowanie za dużo za urządzenie, które ma 64 GB w podstawowym modelu i wyświetlacz o 60 Hz odświeżaniu. Jednak to największe wady, jakie mogę znaleźć w nowych iPhone'ach. Smartfony mają rewelacyjny design, najszybszy procesor w smartfonach, rewelacyjny wyświetlacz i bardzo dopracowaną optykę. Do tego iPhone 11 Pro Max bije na głowę inne smartfony pod względem żywotności baterii. Największą zaletą iPhone'ów nie jest jednak specyfikacja, a oprogramowanie. Gdy weźmiemy pod uwagę rozbudowany ekosystem Apple'a oraz 5 lat zapewnionych aktualizacji oprogramowania, może okazać się, że cena wcale nie jest tak wyższa od konkurencji, która oferuje dwukrotnie krótsze wsparcie.
Jeśli chcecie wydać 4200 zł na smartfona z dużym wyświetlaczem, OnePlus 8 Pro wydaje się znacznie lepszą propozycją od poprzednich urządzeń w tym rankingu. Otrzymujecie rewelacyjny design, najlepszy wyświetlacz w smartfonie oferujący 120 Hz w rozdzielczości 2K, do tego bardzo dobrą optykę, potężną specyfikację i nakładkę, która ją wykorzystuje. Do tego OnePlus naprawił w tym roku kilka wad poprzednika, odchudził design, poprawił aparaty i dodał certyfikat IP68 oraz bezprzewodowe ładowanie, które jest teraz szybsze niż u konkurencji. Od niedawna testuję OnePlusa 7T, więc niedługo możecie spodziewać się kolejnego odcinka, w którym opowiem, czy warto go kupić w 2020 roku. Jeśli ten ranking Wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę i subskrybujcie kanał, żeby zobaczyć więcej takich filmów w każdą niedzielę. Tymczasem ja się z Wami żegnam, trzymajcie się, cześć!